T-Jagger, T-Jagger, T-Jagger! Byle nie obiekt, kurwa, byle nie obiekt! Dawaj, T-Jagger! No, no, no! No nie, no co? Nie! No chyba was popierdoliło! 75 rozruszników inżyniera, słuchajcie. Więc tak. Mamy czołg. Ej! Obiekta mi pokazuje, że mam. Czyli tak, potrzebuję, słuchajcie, tylko T-Jaggera, czyli wiem, że to jest T3 Jagger. Lisa mam, o dziwo, Senlaka kupiłem, Heavika mam, Jocha mam, 274 nie mam i nie chcę go. Streeta mam, Isu mam, jak Tigera nie mam i bardzo chcę go. K2 mam, Psychypytyky również mam. Nie wiem, dlaczego mi pokazuje, że obiekta mam w garażu, co jest prawdą, aczkolwiek mam go na wypożyczenie jeszcze na, jak dobrze widzicie, nie działa. Czemu nie działa? Na jeden dzień w każdym bądź razie. Najbardziej co? T-Jagger. Naprawdę go chcę. Zobaczymy. Uwaga. Pierwsza skrzynka. Ej! Pierwszy czołg! A, dni premium. Ja naprawdę nie potrzebuję dni premium. Ja sobie to rozlosuję jeszcze raz. No, wymień. A, i ze mną jest w ogóle Kuba i Kamil Ośmier. Witam was serdecznie.
Siemaneczko.
Siema.
<laughs> Widzę, że ktoś też od razu pierwszy raz wstał dzisiaj. Ja jestem zmęczony. O, to biorę. Srebro biorę, nawet nie myślę. Nie, o nie, konto premium to ja nie chcę. Co to jest? Dowolne. No ale ja mam tego od cholery, no. O nie, no nie, no! Ale mnie robią w bambuko jeszcze i także dzień premium. No fajnie z tym Waffentragerem, ale no ja bym wolał na stałe już go mieć, no. Jeszcze mamy 44 do gwarantowanej. O, laguje! O, no, ja, nie, ja tego nie chcę. Dajcie jeszcze raz. Dajcie, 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 dajcie. O Jezu, no jeszcze gorzej. <laughs> A to już mi jest w ogóle niepotrzebne przecież. Ja mam WOT Plusa, to po co mi zestawy demontażowe? <laughs> Ale syf leci z tych paczek. Rok temu była... O, 7 dni konta premium. Rok temu było spoko z otwieraniem paczek. Raczej nie trafiłem tam niby Chieftaina. Już sam nie wiem, jak to było. Aczkolwiek w miarę wyglądało, bo ze 100 paczek chyba 4 czołgi dostałem. Ej, no co jest z tymi książeczkami? Ja mam... To Pulpi jest na lekcjach, a nie ja! Ja już szkołę <laughs> skończyłem. No dajcie mi jakiś czołg.
To prawda.
<laughs> Na lekcji.
Pulpi, czy możesz włączyć kamerkę i pokazać, że jesteś na lekcji? Ej, no nie było widać. Pulpi się wyciszył, ty. Chyba jednak Pulpi <laughs> został przyłapany. No dobra.
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Lecimy dalej. Dzień konta premium. Nie chcę. A czyli wziąłem i tak. Uwaga. O! O! Styl wielki, wielkie łowy. Na pewno ładniejsze niż krach sieci, czy jak to się tam nazywa. Dobra, next. Najbardziej na czym mi zależy, to po prostu T3 Jager, nic więcej. Nie jakieś rezerwy. Co najwyżej takie nagrody pocieszenia to typu kredyty. To jeszcze mnie jakkolwiek interesuje. No nie gold, no nie gold. O nie! No! No co za gnoje! No nie, jeszcze to są te brzydkie style. Poistka? Chyba powaliło was do czysta, kuźwa. No nie! No, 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 no. O, lagło, lagło. No nie, no. Teraz będzie, teraz będzie. I... O, no nie, no. Ja chcę czołg, którym pojadę, a nie jakiś czołg, który PD bazowe, no nie, no. Red Bullem otworzę skrzynkę. O, ej, to rezerwy? Czemu nie? Zawsze spoko. Uwaga!
By się Pulpiemu przydało.
Pyk! Pulpiemu to się szkoła przyda, a nie oglądanie tego wszystkiego. Tutaj Francja. Dawaj jeszcze raz, wymień. I... Konto premium. Daj, jeszcze raz wymień. I... No kurwa, no ej, no to mi się nie podoba. No, no. Ej, no co jest z tymi paczkami? No halo! Nie podoba... Jezus, jakie gówno. <laughs> Nie podoba mi się to. Wylosuj inną. O Jezu, dobra, uwaga. Otwieram okiem. Ała, o. Nie widzę. No nie, no ja nie widzę czołgu, ja tylko zestawy demontażowe, które mi są niepotrzebne, widzę. No weź mi to.
Ile otworzyłeś?
Jest, cześć Adrian.
Cześć.
Jak ci poszło otwieranie paczek?
Nie otwierałem, bo dopiero skończyłem konia walić i do komputera
Cześć, Termi.
<laughs> Jezus, jesteś na filmie, człowieku.
usiadłem. <laughs>
<laughs>
Poleciał ci już czołg?
Ani mnie nie denerwuj nawet, człowieku.
Czyli tak samo chujnia, dobra.
No nie, no.
Ile kupiłeś?
75. Znaczy, kupiłem. Dostałem w ramach wyzwania. Uwaga. 10. No kurde, ej, no co jest? No dajcie mi coś. Ej, co się dzieje dzisiaj?
Jak załogę to podszkolić.
No nie, nie chcę.
No, no nie, no jeszcze gorzej!
Najlepsze jest to, że nie potrzebujesz tego, masz WOT plusa.
No właśnie! 6, 5. No. No nie, no. <laughs> Jeden dzień. No, dawaj T-Jack.
Też.
No nie!
Dobra, to ty otwieraj, ja sobie już kupię mój pakiet.
Jak Tiger ci poleci.
To ty tam ucz się tej matmy, a nie tam mi tu gadasz nad uchem.
Gdzie?
3!
Pulpi w szkole jest?
Tak! 2! 1! No nie! Dobra, uwaga, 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 T-Jagger za złoto czy odbierzamy i aktywujemy? T-Jagger, T-Jagger, T-Jagger! Byle nie obiekt, kurwa, byle nie obiekt! Dawaj, T-Jagger! No, no, no! No nie, no co? Nie! No chyba was popierdoliło! No nie! No przecież!
Ja powiem tak.
A był...
Ja ci, żółty, powiem tak. Chciałeś wydymać WG, kupiłeś czołgi, to WG wydymało ciebie.
<laughs> Jeszcze takie gówno dostałem, które mam, którego nie lubię nawet.
Nie no.
Nie chcę tego!
Ale teraz możesz zmarkować normalnie.
Ale ja nie chcę! Jeszcze! No. No nie, no. No daj.
Nie przejmuj się.
No ale jak mam się nie przejmować, jak to jest taki syf tutaj, nie, że to zestawy... No po co mi to? To powinno być tak, masz WOT Plusa, nie masz zestawów demontażowych i tyle. Słuchajcie, o ile mam dwie paczki, dalej jest szansa, że dostanę T-Jaggera i Jagdtigera. Jest, zawsze jest szansa, jest taka szansa.
Zawsze jest szansa.
Ale kurwa, chyba nie u mnie widzę, no!
Kredytów nigdy za wiele.
Ale <laughs> T-Jaggera te... No po co mi to? <laughs>
To skipnij.
No a co robię? No nie, no już lepiej, bo Japońcy, ale to dalej nie jest. Hop! No nie. Ja to przeklikuję w ogóle już. No nie, no książki, to Pulpiemu on się uczy, nie ja!
Nie no, księgarnię otworzysz. Weź tam zawołaj trochę nauczycielkę.
Niech mi pomoże otworzyć T-Jaggera.
Niech obliczy prawdopodobieństwo.
<laughs> Nie! No, no co za...
Waffle Traeger! Ja pierdolę!
<laughs> O! Może teraz?
Gówno, a nie teraz. No proszę was, no WG, no kurde. Ale czemu ciągle gwarantowane?
To nie są skrzynki świąteczne.
No nie. No bo się wkurwię zaraz! Nie, nawet nie wiem, co ja mam komentować tutaj. Nie wiem już. No nie, no nie, no. No.
Nie no, nie śmiejemy się z cudzej tragedii.
Słuchaj, ja mam szansę 33%. Ty masz szansę 1 do 7, do 7.
Cicho, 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 cicho. I mi poleci.
No nie, no, o, laguje, laguje. Było rok temu, że będzie czołg jedynie na papierku! Jak 60 TP co najwyżej.
Przyda ci się.
No nie przyda, no to jest najgorsze, że to nawet mi się nie przyda. <laughs>
Ale są syfne te paczki, ja pierdolę.
No ani tylko gwarantowane mi wyleciały, tylko gwarantowane. Czaisz to? Czujesz to?
Czujesz to? Jaki kurwa smród, fetor.
Ja naprawdę nie mam co komentować. Nie mam co komentować. To jest setna paczka. Jak tu mi wyleci obiekt 274A, nie? Po prostu pójdę i film się zakończy, jeżeli mi wypadnie obiekt i koniec tego filmu. Mam nadzieję, że jak nie obiekt, to troszkę będę zdenerwowany, że jak Tiger, ale nie tak bardzo. Chcę T-Jaggera. Po prostu. T-Jagger. Proszę.
<laughs>
O! O! O!
Nie wierzę.
Jest chociaż kurwa on!
Nie wierzę.
Jest chociaż on! No nie, ale nie, no, znaczy no fajnie. <laughs> No nie, no.
Nie masz teraz przypadkiem, że został ci tylko T-Jagger do dropnięcia?
No tak! Ja pierdzielę. <laughs> Najgorszy opening, jaki w życiu zrobiłem.
Ale zajebiste spodnie ktoś ma w Hello Kitty.
<laughs>